Słuchajcie, jestem właściwie toruniakiem, ale nie urodziłem się w Toruniu. Natomiast urodziłem się w Lingen, w takim obozie dipisów. Ojciec był u Maczka, a mama była na robotach. I ojciec mnie przywiózł do swojego miasta rodzinnego, bo ojciec się urodził tutaj w Toruniu. No i od tego czasu byłem w Toruniu. No i jak przyszedł moment studiów, to nie wybrałem tutaj naszego Wydziału Sztuk Pięknych, tylko Gdańsk, bo mnie zauroczył, jest pięknym miastem i takim, no, po Toruniu warto być w Gdańsku, odwrotnie też. Może odwrotnie nie w sensie już teraz wielkości miasta, możliwości rozwoju dla młodych i tak dalej. Ale w tamtym okresie ja miałem przez 3 lata stypendium artystyczne, które było finansowane przez Ministerstwo Kultury i Sztuki. To było na zasadzie konkursu, było w całej uczelni 4 do 5 takich na wszystkich wydziałach było takie stypendium. I to stypendium może nie tyle nakazywało, co zobowiązywało do tego, że jeżeli profesor poprosił, to powinien zostać na uczelni. Jakby nie było rodzajem stypendium fundowanego i to nie znaczyło, że zostaniesz asystentem i tak dalej, ale po studiach poprosiłem profesora, bo żona kończąc Akademię Medyczną, pracy nie było w Gdańsku, nie było mieszkań w Gdańsku, praca była poza Gdańskiem. A tutaj zarówno żona, jak i ja mieliśmy swoją bazę rodzinną w Toruniu i łatwo nam było tu przyjść na początku u rodziców, u mojej mamy mieszkać. Toruń zawsze, jak wyjeżdżałem i wracałem do Torunia na wakacje, zawsze dla mnie był istotny, bo miał skalę ludzką. Bo nawet wybrzeże było poprzez to rozciągnięcie tylko przy tej linii kolejki. Teraz jest znakomicie, rozeszło się między te wzgórza morenowe i dalej, ale kiedyś to było takie miasto, ktoś pracował w Gdańsku, a mieszkał w Gdyni, to 32 km do pracy i tak dalej. Toruń ma skalę ludzką i właściwie można nawet nie spotykać się z nikim, A te mury mają taką emanację tego ciepła i tych dobrych emocji, które przez setki lat tutaj ludzie zostawili, że Toruń jest dobrym miastem. Mimo wszystko, mimo różnych głosów krytycznych, uważam, że bardzo ładnie się rozwija, no szczególnie dzięki tej takiej no, paskudnej Unii, jak to mówią teraz. Nie? Bez tej Unii to byśmy byli już daleko, daleko za Uralem.